Marian, tu jest jakby luksusowo. Przepraszam, jak się pani podoba wystrój?
No, całkiem ładnie.
Wie pani, ja robiłam petycję, żeby nazwa też była taka trochę bardziej zagraniczna i teraz nie mówi się Dino, tylko Dino. Lepiej, prawda? <laughs> Alejka ze słodyczami. Tutaj warunkiem była ekspozycja na te dubajskie słodkości. To ptasie mleczko Dubai Edition, powiem pani, że ambrozja. Polecam spróbować. Tutaj stoisko z herbatami, ale jak dla mnie osobiście wystarczyłoby sama matcha. O, i te bezglutenowe jagodzianki mogę pani polecić. W sam raz do porannej matchy. Mleko owsiane czterdzieści złotych? Was chyba trochę pogrzało z tymi cenami.
Wie pani, no ja ich nie ustalałam, ale kazali mi odpowiadać, że warszawski wystrój, warszawskie ceny.
Aha. No dobrze.
Czy ma pani może kartę dużej rodziny?
Nie.
Jakby pani miała, to mamy rabaciki dla stałych klientów.
Rabaciki? To trzeba było tak od razu mówić. Pewnie zakładamy już. A e, wie pani, czy może taki dżentelmen zaliczyłby się jako jedno z dzieci?
Nie.